Ustawienie zegarka Insignia. Klikamy config i tutaj tym dużym kółkiem przechodzimy na czas i data. Klikamy to kółko, kółko, pokrętło, nie kółko. I tutaj sobie wybieramy tym kółkiem, kręcąc, co chcemy zmienić. Ustaw czas, czyli klikamy. No i przestawiamy sobie godzinę. dwunasta, klikamy dalej, przestawiamy minuty, klikamy i ustawiamy. I mamy godzinę ustawioną. I tak samo z datą. Czas, data, ustaw datę i po kolei ustawiamy.